Dobry wieczór. Przed przyjściem tu na konferencję rozmawialiśmy z trenerem, jakie znaczenie dzisiaj w piłce ma e, otwarcie meczu. Myśmy w ostatnich meczach tego doświadczyli, że to przeciwnicy otwierali i później, mając mimo wszystko sporo sytuacji, nie potrafiliśmy odwrócić losów meczu. E, dzisiaj, gdyby e, pierwsza sytuacja, którą miał, mieli gospodarze, zamienili na bramkę, no, trudno powiedzieć, jakby się to potoczyło. Dzisiaj to my otworzyliśmy i później już było zdecydowanie łatwiej. Później druga bramka bardzo cieszy, jeśli chodzi o, o stały fragment, bo nad tym dużo pracujemy, a, a efektów mało. No i myślę, że po tej, po tej drugiej bramce tej kontroli nad, nad grą było zdecydowanie więcej. Dłużej się potrafiliśmy utrzymać przy piłce, były możliwości do podwyższenia wyniku, aczkolwiek muszę powiedzieć, że drużyna gospodarzy, zespół, który w zeszłym tygodniu spadł z drugiej ligi, zaprezentował się bardzo dobrze. Ja przestrzegałem piłkarzy moich o jeszcze większą taką koncentrację i determinację z przeciwnikiem, który nie ma nic do stracenia, chce się pokazać z jak najlepszej strony. Mecz był na pewno otwarty, mecz był ciekawy. Ważna była dla nas bramka Stępnia w drugiej połowie, bo, bo to był ten moment, kiedy mogliśmy sobie pozwolić na, na troszkę więcej możliwości też z ławki, korekt w tym, w tym składzie, młodych zawodników i tak dalej, i tak dalej. Patrząc już po, przez pryzmat tego, co będzie yy, za tydzień. Jesteśmy dalej w grze o, o baraże. Zobaczymy, jak się kolejka potoczy i, i będziemy robić wszystko, żeby, żeby odpowiednio przygotować się do meczu z L K S-em, ale po dzisiejszym meczu chciałbym, żeby zawodnicy razem z całym sztabem nie popadali w euforię, bo, bo to jest, to są tylko trzy punkty. Wcześniej zbyt dużo już tych punktów potraciliśmy. Piłka nożna to jest pokora, to jest pokora, jeszcze raz pokora. Także dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do trenera z Arki Gdynia?
Dobry wieczór, Tymoteusz Kobiela, Radio Gdańsk. A propos młodych zawodników, jak pan ocenia sytuację z Wojciechem Zielińskim i dwiema żółtymi kartkami?
Nie wiem, czy, czy przy tym drugim sędzia mówił, że był nadmiar, yy, że zbyt dynamiczna była ta akcja, ale z tego, co widziałem na, na powtórkach, to czysto trafił w piłkę. Muszę jeszcze dokładnie przeanalizować, czy być może drugą nogą nie zahaczył przeciwnika, ale mam wrażenie, że, że tu sędzia mógł popełnić błąd. Widzimy w treningu, że Zielu czy, czy Szymański są piłkarzami, którzy bardzo są pozytywnie nastawieni. To dzisiaj też było widać, bo, bo jednak dwie żółte kartki to bardzo duże emocje są. Nieraz być może tego wyrachowania mają mniej, ale patrząc przez pryzmat treningów, ci zawodnicy będą dostawać coraz to więcej szans, bo na to zasługują.
Już chciałem pytanie. Jakub Krek, Przegląd Sportowy Onet. Dobry wieczór, panie trenerze. Chciałem zapytać o plan na to spotkanie, taki od początku, bo nie ukrywajmy, do momentu zdobycia bramki przez Arkę po trafieniu Karola Czubaka, no to Chojniczanka wyglądała na zespół, który jeszcze o coś gra w tej lidze. Czy taki był plan, żeby wyczekać Chojniczankę, zobaczyć, w jakiej jest formie, nastawieniu i poszukać swoich szans, bo byliście skuteczni, przed przerwą zadaliście dwa ciosy, ale no to Chojniczanka prezentowała się lepiej i tak jakby kontrolowała przebieg spotkania.
No z tym, kto lepiej, to, to bym polemizował, bo piłka nożna nie polega na tym. Pamiętam, że, że w zeszłym tygodniu ktoś na konferencji powiedział, że, że zespół buduje się od tyłu, dlatego posłuchałem i graliśmy dzisiaj troszkę głębiej, żeby, żeby być bardziej zabezpieczonym. Dzisiaj, jeśli chodzi o zwycięstwo Arki, to był kolektyw i gra w defensywie, bo to, że do przodu mamy atuty, to wszyscy wiemy. Wcześniej właśnie w tych meczach dla mnie pod względem taktycznym, pod względem organizacji gry było zdecydowanie słabiej, dlatego traciliśmy bramki i, i, i nie byliśmy zespołem zorganizowanym. Dzisiaj to był plan na mecz, czyli przede wszystkim od Czubaka począwszy, poprzez Adamczyka, Kapaniego. Kluczem była gra w obronie, dyscyplina w średnim pressingu. Oczywiście były momenty, kiedy przeciwnik nas zepchnął, to, to co powiedziałem wcześniej, zespół Chojniczanki analizowaliśmy i oni zagrali dzisiaj tak samo jak w poprzednich meczach, czyli zagrali bardzo dobrze. To, że nie mają punktów, Arka też nie miała punktów, a, a w poprzednich meczach stwarzaliśmy mnóstwo możliwości do zdobycia, także to, to jest zawsze... Dzisiaj planem był przede wszystkim organizacja gry i dyscyplina taktyczna całego zespołu.
Mhm. I jeszcze zapytam o Luana Kapaniego. On zastąpił dzisiaj Omrana Hajdarego w wyjściowym składzie. Czy to był pomysł po prostu na tego przeciwnika ten mecz, czy może docenienie jego zmiany w meczu z Ruchem, co, czy może chęć zostawienia Hajdarego na, żeby mieć jakąś możliwość zmiany reakcji w trakcie meczu?
Nie. No wszystkiego, wszystkiego po trochu, co pan powiedział, natomiast pierwsza sprawa to mieliśmy plan na to, grając z trójką stoperów, tak jak chcemy ten zespół budować, Żeby Skóra i Stępień grali bardzo wysoko i to była też bramka, czy druga sytuacja Stępnia. Mógł jeszcze jedną bramkę strzelić. Skóra zresztą też doszedł do sytuacji. W związku z tym Kapani był potrzebny jako zawodnik o dużych umiejętnościach, ale wiemy, jakie ma atuty i czego nie chce robić. Nie chce, chce grać przede wszystkim do piłki, chce grać, yy, mieć piłkę w posiadaniu. Do tego jeszcze Adamczyk plus, plus dwójka środkowych pomocników. To plan był taki, żeby po przyjęciu piłki utrzymać się i, i, i szukać tych piłek prostopadłych do naszych wahadłowych.
Jarek Poliński, magazyn Pomorski, panie trenerze. Przede wszystkim gratulacje za dzisiejszy sukces. W poprzednich naszych rozmowach wspominał pan, że liczy się wynik końcowy. Runda może być przegrana. Dzisiejszy mecz to jest runda wygrana. Czy pana zdaniem bardzo przybliża to Arkę do walki o baraże?
Wie pan, no na pewno jesteśmy w grze i to jest dzisiaj, można powiedzieć, patrząc przez pryzmat znowu zespołu Stali Rzeszów, no to, to wszystko jest w ich rękach, ich nogach, ale, ale oni też grają mecze i, i jak widzieliśmy tydzień temu, też mieli problem, nie wygrali meczu z Odrą Opole. Dlatego celem było dzisiaj wygrać i zobaczymy, co się, co się wydarzy. Zespół był na tyle dzisiaj zdeterminowany, że chcieliśmy przełamać jakąś tu serię niepowodzeń i, i przyjechaliśmy tu wygrać mecz. Dlatego ten mecz był dosyć, dosyć atrakcyjny.
Dziękuję.
Gratulacje tutaj dla trenera za zwycięstwo. Co do samego meczu, ja już powtarzałem kilkakrotnie, jestem zły i wściekły na takie sytuacje. Tak jak rozmawialiśmy z Rysiem, szliśmy tutaj i mówiliśmy o znaczeniu pierwszej bramki. To jest coś niewiarygodnego, że w tylu meczach, w których prowadzę Chojniczankę, mamy pierwsi tą, pierwsi tą, tą, tą piłkę, żeby otworzyć wynik. Mówię piłkarzom zawsze, jakie, jakie ważne jest znaczenie tej pierwszej bramki, co się po nim może wydarzyć. I mamy dzisiaj taką sytuację Patryka Tuszyńskiego i jej no, kapitalną, no, wręcz, wręcz można powiedzieć wyśmienitą. Tak jak planowaliśmy wysoko zaatakować Arkę, odebrać im piłkę poprzez wyższe podejście naszych zawodników do, do, do środkowych obrońców, do wahadłowych, odbieramy, podwajamy akcję tak jak planujemy, tak jak trenujemy i wytwarzamy tą sytuację. Kamil Mazek pięknie zagrywa do, do Patryka Tuszyńskiego, no i Tuszek musi brać za to odpowiedzialność, bo taką jak odpowiedzialność biorą bramkarz, obrońcy, ale i cały zespół za obronę, za działania w obronie, tak samo musimy brać odpowiedzialność za to, co mamy z przodu i to jest bardzo ważna akcja tego meczu. Oczywiście później jeszcze mieliśmy sytuację Sama Van Huffela też źle to kończymy i musieliśmy się z tym liczyć, że Arka to jest wytrawny gracz, to jest zespół, który ma bardzo dużo doświadczonych zawodników, dobrych jakościowo i skorzystała z takiej sytuacji. Tak naprawdę to my napędzaliśmy Arkę takim, takimi stratami na własnej połowie, których mieliśmy unikać i których mieliśmy się wystrzegać, a, a, a nie, wystrzeg-, nie ustrzegliśmy się i, i tak naprawdę Arka sprowokowała kilkakrotnie nas, my złe decyzje podjęliśmy i, i stąd, stąd gdzieś dawaliśmy tą, tą szansę Arce, żeby nas zaatakowała skutecznie i, i popełniliśmy błąd, nie zdążyliśmy zamknąć centralnego środ-, te, te, tego sektora boiska, środka. Spóźniony defensywny pomocnik, złe zachowanie środkowych obrońców i, i tak naprawdę Czubak miał pierwszą sytuację i od razu wykorzystał ją, pokazał, że ma dwadzieścia jeden dzisiaj bramek i nie jest to dziełem przypadku. I z tym musieliśmy się liczyć. Próbowaliśmy dalej na, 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 na odrabiać te straty, napędzać się, kreować te sytuacje i przez boczne sektory, i przez środkowy, być agresywny, odbierać piłki. I tak, tak to też wyglądało i tak jak tutaj, tutaj, tutaj Ryszard ocenił, to byliśmy zespołem bardzo dobrze nastawionym, tak jak cały, cały, we wszystkich meczach jesteśmy nastawieni, ale niestety te umiejętności i ta jakość musi wystąpić i to musi być poparte faktami, czyli, czyli tym, tą skutecznością i zdobywać trzy bramki. Nie zdobywasz, dostajesz jedną bramkę, później fatalne zachowanie przy rzucie rożnym, bo to jest naprawdę nie, niespotykane, żeby dać się wyblokować i dać uciec w kryciu jeden na jeden aż tak łatwo i, i, i tutaj z pięciu, sześciu metrów Arka zdobywa bramkę po rzucie rożnym. Naprawdę do tej pory bardzo dobrze broniliśmy, wręcz e, mówiliśmy o tym nawet w tygodniu, że, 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 że mamy to e, dobrze zorganizowane i tutaj sytuacja i, i tracimy bramkę. Cóż, na pewno cieszy, cieszą momenty, cieszą takie akcje, które, które w treningu, nad którymi się pracuje w treningu, ale smucą takie no, duże błędy, kluczowi piłkarze, którzy nie wykorzystują sytuacji i w ataku, a później w obronie robimy takie, takie no, no, duże błędy i to, to, to no, złość, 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 jeszcze raz złość w tym wszystkim. Nie można być takim nieodpowiedzialnym i nie można takich, takich rzeczy robić po prostu, bo piłka nożna w profesjonalnym wydaniu to jest konsekwencja, to jest po prostu stabilność taka emocjonalna w kluczowych momentach, a nam jej po prostu brakuje i przez to jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy i ta ciężka praca, którą wykonujemy, mądra praca, wydaje się, że to przygotowanie, że jesteśmy yy, kapitalnie nastawieni, dobrze wchodzimy w te mecze, bardzo dobrze fizycznie wyglądamy, nie mamy problemów z utrzymaniem tempa, intensywności gry, no ale mamy problem z umiejętnościami pod bramką w jedną i drugą i z jakością. No niby jest okej, Ale, ale nie ma tego co najgorsze i dlatego zły jestem, wściekły na to i na pewno praca przed nami, żeby, żeby tego się pozbyć, bo tak na pewno nie może być i, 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 i stąd też moje takie dogłębne analizy statystyczne, bo po prostu no, tak nie można funkcjonować i za dużo, za dużo pracujemy nad wszystkim, żeby tak łatwo to przychodziło i takie rzeczy się zdarzały. Po prostu rachunek sumienia, dużo, dużo mądrych decyzji i trzeba po prostu funkcjonować lepiej niż teraz, bo no nie można tak funkcjonować.
Dziękuję. Czy są pytania?
Ja poproszę Wojtek Piepiorka, Radio Weekend F M. Panie trenerze, wszyscy się zastanawialiśmy, jak pana drużyna, jak Chojniczanka zachowa się w momencie, kiedy już jej status się wyjaśnił. Wiadomo, że, że już za późno jest na walkę o skuteczne utrzymanie. I dużo pan powiedział o, tych, o tym, co piłkarsko nie zagrało dzisiaj, a ja chciałbym, żeby pan trochę więcej też poświęcił teraz czasu na ocenę tych cech wolicjonalnych, nastawienia, no i generalnie jakby funkcjonowania drużyny do końca tego sezonu, bo wydaje się, że ten marazm już jest taki, że chyba trudno będzie się z tego wygrzebać i poszukać jakichś pozytywów, jakim byłby na przykład chociażby ten w końcu pierwszy wygrany mecz w tym ostatnim możliwym meczu wyjazdowym.
Na pewno gwarantuję panu, że wszystko zrobimy i będę tak dobierał zawodników, jak tylko zobaczę, że ktokolwiek spuści głowę i będzie myślami już gdzie indziej, to nie pojedzie na mecz, nawet jakbyśmy mieli pojechać w mniejszej grupie, to nie dopuszczę do tego. Jesteśmy zawodowcami i wierzę w tych chłopaków, bo nie zarzucam im złego treningu, złej pracy. Mogę zarzucić to, co powiedziałem, ale to też ja jestem ich przedstawicielem i to muszę najpierw od siebie zaczynać. Jakieś tam po prostu niedoskonałości, tak jak powiedziałem, w ataku i w obronie. Nie ma mowy tutaj o czymś takim. Kontroluję to wszystko i rozmawiam z włodarzami klubu. Oni też są codziennie, widzą i na pewno ja gwarantuję swoją osobą, że nie będzie takiej sytuacji, że ktokolwiek odpuści. Dzisiaj było widać to na boisku, była determinacja u tych chłopaków, walka, napędzanie się. Przegrywając trzy zero my dalej dążyliśmy zmianami, cały czas korekty robiliśmy, żeby ten zespół jeszcze pchnąć do przodu, czego wynikiem jest bramka, którą strzeliliśmy honorową. Wcześniej mieliśmy przy dwa zero sytuację kapitalną, sam na sam jest Filip Karbowy, przegrywa pojedynek z bramkarzem Arki i, i tak byli nastawieni. Tutaj na pewno nie mogę i nigdy nie powiem, że ten zespół doczłapał do, do ostatnich minut, tylko cały czas walczyliśmy o to, żeby nawet było trzy dwa, bramka, no spalony, z mojej perspektywy był spalony Skrzypa, za szybko wyszedł, nie wytrzymał tej linii. Bramka, gdzie chciałbym, żebyśmy takie bramki zdobywali, tak, że Kacper Korczyc, najmłodszy u nas w drużynie, kończy akcję kapitalną w tempie. Tak bym chciał, żeby Chojniczanka grała. To jest to, do czego dążymy i do tego będziemy na pewno dążyć i widać, że ten zespół chciał, tak? To chciał i nie można tutaj w ogóle mówić o czymkolwiek innym. Na pewno statystyki te biegowe, które mamy z G P S-ów, to pokazują, potwierdzają, że biegamy mocno.
Prawie siedemnaście i pół kilometra, sto siedemnaście kilometrów, sto siedemnaście i pół kilometra biegaliśmy w ostatnim meczu w Rzeszowie, też przegranym trzy jeden. Myślę, że dzisiaj pewnie znowu to jest duża, duża statystyka, także tutaj ta praca wykonywana jest ok i tutaj jestem z tego zadowolony wraz ze sztabem. Jesteśmy na pewno, tak jak powiedziałem, wściekli na to, że te błędy są tak rażące, no bo pan też gra w piłkę sobie dla zabawy i wie, że takich rzeczy nie można robić nawet na Orliku, no a my je robimy i to jest nie do przyjęcia. Jakby pana kolega nie trafił takiej sytuacji przy zero zero na Orliku, to co by pan mu powiedział? Też by pan zwracał uwagę, tak? I się na niego wydarł. No, Patryk jest tak doświadczonym zawodnikiem i wie, że, wie, że ma u nas poparcie, że on musi to oddać i on musi brać odpowiedzialność za to, tak jak zawodnicy w środku obrony, bramkarz i no wszyscy, cały zespół. Jesteśmy razem, ja jestem ich przedstawicielem, ja tu siedzę i ja biorę to wszystko na, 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 na swoje barki, na swoją klatę i, i, i oczywiście ja, ja pierwszy muszę, muszę to analizować i muszę przed wami tutaj to wytłumaczyć i taka jest moja rola i od tego w ogóle nie uciekam. Ale kolejnym etapem jest, są moi piłkarze, którzy muszą mi pomóc w tych sytuacjach i muszą mi pomóc w tym, że ta praca, którą wykonujemy na treningach, jest dla nas pozytywna, ale ona musi wystąpić w meczu i ona musi bezwzględnie być udowodniona w meczu, bo tak jak tutaj Rysiu powiedział, że piłka nożna to jest gra taka konsekwentna, ale przede wszystkim skuteczna. To, co oni mieli, nie trafiali w swoich meczach, to my też mamy i nie trafiamy. I, i niestety no, na tym polega piłka na każdym poziomie, czy to gra się na Orliku, czy to gra się w Lidze Mistrzów, no to musisz być skuteczny w jedną i w drugą stronę. I, i tak jest. I, i dlatego tłumię trochę tą złość swoją, bo, bo, bo na pewno ona jest olbrzymia. Nie tak zakładałem to wszystko, nie tak planowałem i, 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 i nie tak jakby moje myśli nie takie były, no ale to jest takie kolejne doświadczenie właśnie i, i na pewno nie zejdę z tej drogi, nie zejdę, nie odstąpię nawet na krok.
Będzie dobrze teraz.
Wiem, co przede mną i wiem, jakie rozmowy toczę z naszymi włodarzami, z prezesem, z zarządem i na pewno mm, zrobię wszystko, żeby, żeby to się skończyło y, z godnością, z honorem, a przede wszystkim, żeby zespół do ostatniej minuty tego sezonu walczył na maksa i tutaj gwarantuję panu, że nie, nie zaniedbam takiej rzeczy na pewno.
Ja mam już krótkie pytanie. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Kuba Przegląd Sportowy Onet. Chciałem zapytać o te dwie ostatnie kolejki, no ten mecz już z Arką za wami. Czy to jest też okres dla piłkarzy, żeby się panu pokazać ewentualnie, bo wiadomo, że to pan będzie odpowiedzialny za, za to, co będzie w drugiej lidze, za przebudowę zespołu, za pewnie chęć szybszego powrotu. Czy to jest też taki okres, czy ten okres jest oczywiście dłuższy, bo pan pracuje no nie od wczoraj w Chojniczance, czy, czy jednak jest to jakiś no, element taki dla piłkarzy i coś, na co muszą zwrócić uwagę, że już się pokazać?
Każdy dzień, kiedy stawiają się do klubu, jest takim dniem.
Mam taki guzik, wcisnąłem, obserwacja i, i, i sprawdzam. Wszystko staram się obserwować. Mam taki przysłowiowy swój notes, w którym zapisuję to, co widzę, żeby mi nic nie uciekło, nasze rozmowy indywidualne, grupowe, staram się to przekazywać. Każdy piłkarz musi zdawać sobie sprawę, że nie, nie przychodzę tylko do pracy, żeby zrobić pracę byle jak i uciec, tylko wszystko obserwuję. Obserwuję, kto podchodzi, kto, kto wykonuje trening prewencyjny przed treningiem, kto bierze odnowę biologiczną, czy, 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 czy jakieś zabiegi po, żeby włączyć szybko regenerację i wrócić jak najszybciej do, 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 do tego trybu gotowego. Widzę, kto gdzieś idzie z głową spuszczoną, widzę, kto przychodzi do mnie i rozmawia albo jest otwarty i słucha moich sugestii i moich uwag w treningu. Widzę, jak reaguje, jak w treningu traci bramkę, widzę, jak zdobywa bramkę, czy się cieszy. To wszystko notuję, zapamiętuję, analizuję, nagrywając treningi, oglądam je po kilka razy na wideo, żeby po prostu zobaczyć tą reakcję i żeby zrobić jak najmądrzejsze ruchy. I nie trzeba być tutaj jakimś filozofem i nie wiem, wygłaszać jakichś tam pięknych haseł, żeby wiedzieć, że taka, taki tryb jest bardzo mocno przeze mnie taki, nazwijmy to, uruchomiony. I, i tak, to jest taki czas na pewno dla piłkarzy, żeby, żeby pokazać, jak bardzo im zależy na Chojniczance, jak bardziej, bardzo im zależy na tym, żeby ze mną współpracować, z moim sztabem. Codziennie siedzimy, długo rozmawiamy, analizujemy, mamy już pomysły, jak musimy to organizować. Jest cały plan okresu przygotowawczego do, do, dopięty na ostatni guzik, tylko nie wiemy jeszcze, z kim to będzie, z kim będziemy to robić, z kim będziemy realizować, ale, ale na pewno w niedługim czasie też wiele rzeczy zostanie już tutaj upublicznione przez Kubę, żeby po prostu pokazać to, co już przygotowaliśmy. Jest wiele rzeczy już przygotowanych, ale każdy dzień to jest już przygotowywanie się do tego, co będzie za chwilę, bo krótki okres będzie. I tak jak on powiedział, obserwuję i na pewno nikomu nie odpuszczę, jeżeli ktoś będzie podchodził do tego nieprofesjonalnie albo będzie podchodził nonszalancko, będzie chciał tylko po prostu dopłynąć sobie tak, żeby bezkolizyjnie, to na pewno tak nie będzie. Tych, których uważam, ci, którzy mają przede wszystkim tą zasadę profesjonalizmu w głowę wbite i wiedzą, że są profesjonalistami, z tymi będę chciał rozmawiać, z niektórymi już też mogę powiedzieć, rozmawiałem o pozostaniu w Chojniczance. Jak to się zakończy, to już tutaj będzie zależało od prezesa i od tego, czy, czy po prostu wszystko zatrybi. Ale, ale, ale na pewno, na pewno nie ziewam i na pewno nie, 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 nie śpię sobie, tylko ta sytuacja, jestem jakby tak wściekły na nią, że po prostu muszę przekuć ją w sukces.